Jedynymi z elementów, które ćwiczymy i których się uczymy, jest samodzielność i opanowanie czynności życia codziennego. Czynności, nad którymi osoba w pełni sprawna nawet się nie zastanawia, bo są one oczywiste i wykonuje się je automatycznie. Dla naszych uczestników zrobienie sobie herbaty, kanapki czy zakupów wcale nie musi być już takie proste, a nie zawsze obok będzie ktoś, kto pomoże. Najmłodszy uczestnik warsztatów terapii zajęciowej ma 19 lat, a najstarszy 67. Są to osoby niepełnosprawne intelektualnie w stopniu znacznym i umiarkowanym. W niektórych przypadkach również niepełnosprawne ruchowo, słuchowo, schizofrenicy, niewidomi, osoby z autyzmem i z mózgowym porażeniem dziecięcym. W Malwie Plus pomagamy im rozwinąć umiejętności i odkryć ich ukryte talenty, co w połączeniu z długofalowymi działaniami terapeutycznymi niejednokrotnie skutkuje podjęciem przez nich pracy czy stażu. Są bardzo szczęśliwi dzięki pracy i możliwości zarobienia przez siebie pieniędzy. I chyba też dlatego, że czują się po prostu potrzebni. Nasze stowarzyszenie na stałe wpisało się w krajobraz Grodziska Mazowieckiego. Dobrze żyjemy z władzami miasta, a dzięki funduszom europejskim i naszemu projektowi otworzyliśmy warsztaty dla kolejnych 10 osób. Jeszcze niedawno do dyspozycji mieliśmy 6 sal, w których prowadziliśmy zajęcia w ramach warsztatów. Były to sala plastyczna, komputerowa, stolarska, ceramiczno-florystyczna, rękodzielniczo-szwalnicza. Do tego sala rehabilitacyjna i pokój psychologa. Teraz dzięki projektowi i funduszom mamy dodatkowe 2 sale. Doposażyliśmy pracownię i planujemy powiększyć świetlicę. Każdy z uczestników jest inny. To kompletnie różne osobowości. Każdy ma inny stopień wrażliwości, temperamentu, inne zainteresowania. Cieszymy się, że możemy je zaprezentować chociażby w formie występów, dzięki którym wszyscy mogą poznać zarówno ich potrzeby, pragnienia, jak i mocne strony. Nazywam się Joanna Purtak. Jestem terapeutką w warsztatach terapii zajęciowej Malwa Plus.